Cześć, siemanko, Squido z tej strony, o wschodzie słońca, odcinek z dziennika z Minecraft, zaczynamy. Ostatnio nie było, wiecie czego nie było? Już sobie pokażę wam, czego nie było. Nie było brzozowych tabliczek i nikogo nie mianowałem, ale spokojnie, <laughs> będzie jeszcze na to czas. Po prostu może się tak zdarzyć, że pominę czasami, ale w tym odcinku nie pominę, bo w tym odcinku mianuję na moją tablicę czajnika. Co prawda on ma nick Czajnik Games na YouTubie, ale myślę, że jak napiszę czajnik, to wszyscy będą wiedzieć, o kogo chodzi. Trafiłem. Czajniczek. I dlaczego? Dlatego, że bardzo pomagał mi przy tworzeniu opisów do filmów, dlatego że często jest na live'ie i pisze również komentarze pod filmami. Co ja tutaj mogę jeszcze więcej dodać? Jest bardzo pozytywną osobą na moim kanale i zasługuje na wyróżnienie z pewnością. Jak tam idzie hodowla kaktusa? Jest już prawie tak, widzicie, to nie jest takie powolne. To tak daje radę całkiem. Niedługo sobie zrobimy kolejne piętra, no ale nie w tym odcinku, bo w tym odcinku jeszcze pozostajemy w tym temacie kolejowym nastawieni, chociaż dzisiaj zrobimy sobie trochę luźniejszy odcinek, a mianowicie zrobimy sobie wyposażenie domu. Nie było wyposażenia domu, dlatego trzeba to zmienić i zrobić to wyposażenie domu. Zaczniemy sobie od zrobienia łóżka, bo nie mamy łóżka zrobionego. Mamy tylko takie gdzieś w rogu postawione, a tutaj ma być takie porządne łóżko. Wschód słońca jest, jak widzieliście z początkiem odcinka, w tamtą stronę, więc chciałbym, abyśmy łóżko też mieli zwrócone w tamtą stronę. I żeby to zrobić jakoś fajnie, to może, nie wiem. <laughs> No dobra, coś tu jest ewidentnie nie tak i ja już wiem, o co chodzi. Chodzi o te pół bloki. Tu mają 29. Dobra, zabieramy je. Czy jeszcze jest na przykład tutaj gdzieś parę tych bloczków? Nie. Musimy sobie skraftować ich więcej. Także biorę się za crafting. Proszę bardzo. Crafting dzisiaj Squido będzie używany. Dzisiaj Squido chce budować, ale tylko dużo zrobiłem. Nie wiem, czy aż tyle będzie potrzebne, no ale może właśnie będzie. Zwłaszcza, że jest tutaj wiele takich projektów z tym piętrem związanych, ale na początku sypialnia. Zrobimy sobie tutaj wszystko, tak podwójnie.
Nie ma to większego sensu, ale przynajmniej będzie można położyć łóżko. O to chodzi, żeby można było je położyć. Postawimy sobie też płotki. Też będzie to dość ciekawe. Nie wiem, tu, tak? Jak jest symetrycznie po drugiej stronie, nie jest symetrycznie po drugiej stronie. Więc trzeba będzie coś wymyślić. No i już mam pewną koncepcję w głowie, co wymyślić na to, co poradzić mogę na to. Squido, nie? <laughs> Ładnie. W pewnym sensie realizujemy wizję Grzesia, bo to on w pierwszej kolejności coś takiego wymyślił. No więc bardzo mi się to podoba. I gdzieś tutaj po środku po prostu zrobimy sobie przejście, zejście, takie o przedzielenie. Tego tak na pół. I tutaj zamierzam dać płotki wszędzie. Nie wiem w sumie dlaczego, bo bez tego też by się obyło, ale wydaje mi się, że może być ciekawiej. No, zacznijmy budować. Pewnie nie wszystkim się spodoba ten mój pomysł, ale no nie musi się wszystkim podobać. Ważne, żeby się podobał mi. I tylko to jest ważne. Okej. Jedno, drugie łóżko. Także już to mniej więcej jest tak postawione. Tu już widzicie, że zmniejszyła się ta odległość do sufitu, pomimo tego, że miało być więcej niż tu. To jest dokładnie tyle samo co tu, ale tutaj bardziej to tak czuć, że jest wow, klaustrofobia squido. No nie, może zrobimy sobie też drugie łóżko w tym miejscu gdzieś. Co ty na to? Może pojedyncze łóżka, o. I co ty na to powiesz, Squiduś? Czy ciebie takie rozwiązanie satysfakcjonuje? Jak tam sądzicie, widzowie? Czy to jest spoko, czy nie jest spoko? Ewentualnie dałbym tu jeszcze jakieś lampy, jakieś fajne rzeczy. To jest zawsze coś, co doda temu uroku. Więc warto by było coś takiego zrobić, tylko nie mam tutaj jasno pyłu na razie. Ale rzućmy sobie ten żółty, glazurowany, ozdobny blok.
Powiedzmy. Tak po rogach. Chociaż może nie tak po rogach, tylko... Okej, nieważne. Wrzućmy go sobie tak. Będzie ozdobny. Na pewno lampy jeszcze przejdą rewolucję na tym świecie, bo to, co zobaczyłem u Grzesia, jest super i chciałbym coś podobnego u siebie zrobić. Co dalej? O, to jest kamień, który wykopałem tam kolejkę kopiąc, więc trochę się zebrało. Dalej może sobie to tak fajnie obudujmy, jakieś stoliki do tego czy coś. Jakaś wełna, squido. No. Właśnie, no bo te łóżka są takie zwykłe, jakieś dywaniki. Właśnie, jak się robi dywaniki? Znaczy, gdzie mam wełnę w ogóle? Tu. Jedna wełna, no kurde, jak bogato. Zabierzmy sobie nożyce i chodźmy poszukać owiec, żeby zrobić wełnę na dywaniki. Trochę wełny jest więcej, zobaczmy. No mam 5 sztuk, jeszcze jedną szarą. Och, bieda na tym świecie. Tak tego nie skraftujemy, musimy skraftować tak. Więc zrobimy sobie tylko trochę tych dywaników, ale w jakim kolorze? Powiedzcie, może niebieskim. Niebieski, ewentualnie może fioletowy albo czerwony. Ja wolę jednak niebieski. Może być jasny niebieski, ok? Też będzie fajnie. Wow, pióro. Taką ma teksturę. Właśnie, a propos tekstur, to ostatnio jeden z widzów mi napisał, żebym używał normalnych tekstur. No to ja mu odpisałem, że no drogi widzu, te tekstury są normalne. Tylko że... Okej. Tylko że no takie tekstury teraz są w Minecrafcie, bo ja nie mam żadnego tekstur paka. Więc to jest dość dziwne właśnie, że nie mam żadnego tekstur paka, a i tak widzowie myślą, że mam jakieś inne tekstury niż powinienem mieć. O, zobaczcie, dywanik przy łóżeczku, jak fajnie. Niech sobie będzie dywanik. Nie wiem, jeszcze połóżmy. Gdzie połóżmy jeszcze? Pewna jest inna koncepcja w tym momencie, ale nie. Nie idziemy tą drogą. Cyk. Ładnie, Squiduś, ładnie. Tak to miałeś zrobić.
Co jeszcze? Dobra, tutaj będziemy mieli sypialnię, całe to skrzydło. Więc no generalnie jest to już zakończony projekt tej części domu. Ale no przecież masz cały tutaj dom do dyspozycji. Na górze właściwie tu jest takie miejsce, gdzie mógłbym zrobić to wielkie mega akwarium. Czyli to wszystko zalać tutaj wodą i zrobić tutaj mega akwarium. Ale nie wiem, czy byście mi to wybaczyli, gdybym zrobił w tym miejscu akwarium. Mogłoby to być naprawdę koszmarne. <laughs> Mogłoby to być koszmarne. Z drugiej strony... Z drugiej strony to jednak jest to fajne miejsce na takie akwarium. Jak się tak przyjrzeć mojemu domowi, no to nie ma drugiego takiego miejsca, gdzie można by zrobić akwarium, chyba że nie wiem, tu pod schodami, ale to naprawdę takie mini akwarium by było. A takie wielkie to tylko tam. No bo tu jest dużo miejsca. Teraz zrobimy sobie jeszcze inne rzeczy. Na przykład w tym miejscu chciałbym zrobić taką zbrojownię. Zbrojownia. No i właśnie, tutaj jakieś surowce są jeszcze niezebrane, Squiduś. Masz tego sporo. W tym miejscu balkon. No on jest spoko. Na górze będziemy mieli natomiast enchanting. Tutaj fajne jest miejsce przygotowane na enchanting. W tym miejscu może właśnie to do robienia miksturki w tym miejscu. Czyli tam kocioł, statyw alchemiczny i tak dalej. No i powoli, powoli się to tak nam zapełnia ten domek. Skoro tu będzie zbrojownia, to pod schodami będę trzymał jakiś arsenał TNT na przykład. Więc ciekawie to może być. I w tym miejscu, o, na przykład ten koralowce. Pisaliście mi, że jak to wrzucę do wody, to to się odrodzi i będzie fajne, więc może sobie właśnie zrobię takie akwarium z tymi wszystkimi rzeczami. Co dalej możemy zrobić? Tak jak mówiłem, ta zbrojownia, tylko ja nie wiem, jak się za to zabrać, bo mam niby te wszystkie łuki, kusze, Co tam powinno być? No może właśnie taki stół kowalski, kamień szlifierski, to się może przydać. Ale na pewno też statywy na zbroję. Teraz jak się to robi? Na pewno muszę mieć jakiś zwyklejszy, jakieś deski, tak mi się wydaje, ale zaraz sobie sprawdzimy. Może recepturka będzie podana już. Niestety to się kraftuje troszkę inaczej, co ja nie wiedziałem. Musimy otworzyć kamyczek, zabrać tę kamienną płytkę, okej. I teraz będziemy mogli dopiero to skraftować. No jakaś masakra, że to się tak trudno kraftuje. Ale dobra, nie ma tego złego. Mamy 4 na początek wystarczy, nie będziemy aż tak wiele tego robić. Bo chciałem tylko ułożyć sobie i zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Na pewno tak przy oknach sobie to zrobimy. Taką wystawę ich. Może być nawet więcej. Po drugiej stronie tutaj zrobię sobie właśnie taki kącik kowalski, powiedziałbym. Będzie to świetnie wyglądać. Tutaj akurat jest wszystko pięknie, żeby to odróżnić. Czyli żeby tutaj postawić jakieś ciekawe płotki czy coś. No ale to wszystko się jeszcze okaże. Jak na razie postawimy sobie, no nie wiem, tak te zbroje. I a propos właśnie płotków, to mogę właśnie iść, zobaczyć, czy stać mnie na te płotki, zobaczyć, co mam z takich narzędzi kowalskich i to tam zanieść. Czyli na pewno ten stół, na pewno kamień szlifierski i tyle, co tam widzę. Trochę mam elementów zbroi, także też to sobie tam zaniesiemy, po co to ma siedzieć w skrzyni. Mamy też jedno łóżko, co ciekawe. I mógłbym takie łóżko na przykład wstawić tu, żebyśmy mieli 3 łóżka, ale to zaraz zobaczymy. Najpierw to, później jeszcze te płotki chciałem. Czyli cyk, pyk i jest. Bardzo ładnie, chociaż nie wiem, czy lepiej by tego nie postawić jakoś bokiem. Spróbujemy. Dobra, stoi. Jest dobrze. Mniej więcej o to chodziło, tutaj trochę brakuje oświetlenia, więc jak na razie postawimy taką pochodnię, która pomoże z oświetleniem tego wszystkiego, bo mogłyby się tutaj pospawnować potwory. Nikt by nie chciał, żeby tu się spawnowały potwory. Oj, Squido by na pewno nie chciał. Popływamy sobie w baseniku w ramach tego odcinka. Bardzo fajnie się pływa w takim basenie.
Co jeszcze zrobimy? To wsadzimy, no nie wiem, tu. Jakieś jedzonko trzeba zjeść. Myślałem nad tym łóżkiem. Tylko no, nie widzę tutaj, gdzie go wstawić. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teoretycznie damy radę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tylko dywaniki musiałbym przesunąć. Ale wtedy to nie wyjdzie tak. Zróbmy potrójne łóżko jedno. Jej, ale Squido, wpadłeś na pomysł. Albo podwójne jedno łóżko zróbmy. I jedno pojedyncze, takie dla gości na przykład. No. I też będzie dobrze, ok? O to właśnie chodziło. Czyli zrobimy sobie tutaj takie łóżko. O. Albo nie. Tak. Squiduś bardzo ładnie. Tutaj możesz dywaniki <laughs> postawić wokół. Na przykład. I tu się chodzi tak spać. Chociaż może jakieś takie stoły, lampki byśmy tutaj postawili. Byłoby też takie fajne. I teraz drugie łóżko, takie bardziej gościnne. Czy ja wiem, postawimy sobie tak. I tym sposobem trochę rozwiązaliśmy problemy, jakie trapiły nas z tymi łóżkami, ale też no nie do końca. Warto teraz się przespać i zobaczyć, jak to wygląda. Tak od kuchni, nie? No, fajnie. Nawet tutaj nie będę wstawiać żadnych schodów, bo widzę, że to nie jest konieczne. To mi tutaj nie pasuje, te dywaniki. Jakoś inaczej jakby to postawić. No nie wiem po prostu. Po prostu nie wiem, ale się dowiem i jakoś to zrobię inaczej, żeby było fajnie, może ze wszystkich stron tak, o, na przykład. A może tutaj taki udawany stolik zrobić, że wiecie, że tu jest stolik niby, nie? O, na przykład. I tu jest dookoła dywanik. I fajnie to wygląda nawet. Żeby ten stolik nie był taki udawany, to dajmy tutaj pochodnie na niego.
I już to trochę lepiej wygląda niż wyglądało wcześniej. I na sam koniec jeszcze chciałem zrobić te płotki. Widzę, że no nie mam tak za bardzo płotków. Spróbujemy tymi tropikalnymi. Powinno wystarczyć, ok? Mam nadzieję, że wystarczy. Do tego furtka akacyjna, tropikalna. Jedna squido. Och, tutaj popełniłem trochę błąd. Być może przydałyby się dwie furtki, żeby to bardziej wyglądało realistycznie. O, tutaj też popełniłem błąd, jak widać. Ale z drugiej strony możemy zrobić takie podwójne tu wejście, zostawić. W sensie... Squido, znowu to zrobiłeś. Raz, dwa. Raz i dwa, nie? Czyli coś takiego. Cyk. I o to właśnie chodziło. Już trochę ten dom nam się wypełnił. Wiem, że to jeszcze jest daleko od ideału. No naprawdę daleko od ideału. No ale ważne, że chociaż trochę nam się ten dom wypełnił. Nie wiem, czy tutaj by takich kolumn nie dać. Może by to miało jakiś sens. O. Zabrakło już. No ale nie wygląda to wcale tak źle, nie wygląda to tragicznie, wygląda to wręcz super, wręcz bardzo fajnie, podoba mi się. No i na pewno będziemy kontynuować wyposażanie tego domu, bo nie sztuką jest postawić taki dom, a potem nic w nim nie mieć. Trzeba w końcu go wyposażyć odpowiednio i tym też będziemy się zajmować. Ale myślę, że w kolejnym odcinku to nastąpi coś związanego właśnie z koleją, z budową, bo takich odcinków nam zdecydowanie jest potrzeba.